Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj już ostatnim z trzeciej płyty CD-ACTION. Zajmiemy się właśnie sceną komputerową. W tym numerze mamy właśnie kilka zdjęć z jednego z party, które odbyło się w Polsce, Polish Summer Party, które się odbyło bodajże właśnie w Poznaniu w 96 roku w czerwcu, o ile się nie mylę. I na płycie mamy właśnie cztery katalogi z demami. Mówię katalogi, ponieważ w każdym jest po jednym, poza No, w którym jest dwa dema bodajże. I tutaj właśnie mamy zdjęcia z tego, zdjęcia grafiki z tego party. Jak możemy właśnie przeczytać w magazynie, był właśnie problem z organizacją tego party, ponieważ nie przyjechało tyle osób, ile organizatorzy przewidzieli. Liczyli właśnie na 700, nawet 1000 osób. Ostatecznie przyjechało 300 i też nie odbył się właśnie pokaz dem dla PC, ponieważ z tego, co można wyczytać w magazynie, jakiś kabel, który łączyli, czy raczej kabel, którym łączyli PC z dużym ekranem, nie zadziałał. Więc taka trochę słaba właśnie organizacja. I tutaj właśnie dalej mamy dalszą część wywiadu ze Skorupikiem, Andrzejem Skorupą, Adamem Skorupą, <laughs> przepraszam. I tak, więc tutaj co sobie zrobimy dalej, no to wrócimy do retro komputera. Ja sobie oczywiście skopiuję te dema. Czy raczej może jedno pokażę tylko, bo tak jak właśnie sprawdzałem inne, czy chodzą, oczywiście jak zwykle są problemy z tym, ponieważ komputer nie jest skonfigurowany tak jak trzeba i też nie mam go właśnie pod MS-DOSem. Więc z tego katalogu No rozpakujemy sobie wszystko. I teraz zapraszam Was do obejrzenia fragmentu właśnie tego dema. Znaczy tak, to demo Heaven jest częścią tego dema No. W opisie tego filmu znajdziecie linki do wszystkich tych dem na YouTubie, nagrane przez inne osoby, które <laughs> lepiej właśnie to ogarniają niż ja. A tymczasem właśnie obejrzymy sobie fragment tego dema.
Ok, czyli to było właśnie to krótkie demo. Tak jak mówiłem, właśnie linki do tych pozostałych znajdziecie w opisie filmu, jeśli jesteście zainteresowani. Teraz właśnie przejdziemy sobie do... To tak, tu mogę już wszystko wywalić. Przejdziemy sobie właśnie teraz do grafik, które były pokazane na tym party. To są grafiki bodajże, które były utworzone na Amidze. Więc tak, rozpakujemy sobie właśnie całą zawartość katalogu. I tutaj właśnie z pomocą przyjdzie nam program ACDSee Classic. Jeśli dobrze właśnie rozumiem, no to ten rozszerzenie IFF było stosowane właśnie na Amidze między innymi do grafiki. Także tak może, nie wiem właśnie, czy dawać na cały ekran, czy może tylko trochę powiększę. Tak gdzieś tyle. Nie wiem, jak to później na filmie będzie wyglądać. I tutaj gdzieś się powinno lock właśnie, dobra. Ok, no to zobaczmy te grafiki. Tutaj właśnie zrobiłem lekką cenzurę, ponieważ za dużo widać. Ok, tak lepiej.
Ok, czyli to byłoby właśnie na wszystko pod kątem grafik. Teraz obejrzymy sobie ray trace'y, ray tracingi raczej. A to właśnie tak jak Energik bodajże wspomniał w swoim filmie, że ray tracing już istniał wcześniej, tylko teraz te lepsze karty graficzne potrafią to być prawie w czasie rzeczywistym. Znaczy on to tam lepiej wytłumaczył, także nie będę, tak samo mówię, dublował tego, co już zostało powiedziane na ten temat. No i też te grafiki właśnie były w czasopiśmie. Można je zobaczyć, było tam jedną czy dwie w CD-ACTION w tekście o scenie komputerowej. Okej, to tak, to by było raczej na wszystko. Tutaj są jeszcze moduły właśnie. Całkowitym zbiegiem okoliczności mamy właśnie na tej płycie program, który potrafi je odczytywać. Tutaj nawet jeden chyba czy dwa były takie nawet ciekawe. Zaraz, nie, był tam dobrze, Mod for Win. No, tylko coś się nie odpala. Może jeszcze, a. Coś się zepsuło. Dobra, spróbuję jeszcze raz może. Okej. I no nie, może posłuchajmy sobie jakieś parę fragmentów. A, bo tutaj już właśnie spakowałem tylko w innym miejscu. To ja nie wiem, czy mogę. Trzeba je wszystkie zaznaczyć. Tutaj właśnie nie wiem, czy on je wszystkie odtwarzał. No, tutaj właśnie jest Corrupted.
Nie wiem właśnie, jak jest z prawami autorskimi do tych plików, czy ludzie, którzy właśnie stworzyli te moduły, czy znaczy na pewno mają właśnie prawa autorskie do nich, ale biorąc pod uwagę to, że to było wrzucone do neta, czy ktoś sobie na przykład tego nie przerobił na jakiś swój dźwięk i nie zarejestrował właśnie tego. Tak, widziałem właśnie coś takiego na internecie, jak jest muzyka od Heroesów 4, która była tam skomponowana na bazie też jakichś tych utworów irlandzkich przez Paula Johna Romero. To był Paul John Romero? Chyba tak. Nie wiem, to był chyba Paul Romero, tak. Tak, Paul Anthony Romero. <laughs> Już trochę właśnie nie pamiętałem dokładnie. No i na przykład jak się wejdzie na YouTubie na fragmenty z tych, fragmenty właśnie z Heroesów czwórki, tej muzyki, to są właśnie prawa autorskie do jakiegoś innego utworu, który powstał później po Heroesach. Nie wiem, może on bazuje właśnie na tym samym utworze wcześniejszym jeszcze. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Dobra, to myślę, że to byłoby właśnie tyle z tą płytą. Strasznie się wymęczyłem z tym menu, szczerze mówiąc. I zapraszam was właśnie na kolejny film, w którym omówię właśnie menu czwartej płyty. Też niestety będziemy musieli się to pomęczyć trochę, bo nie działa to tak jak trzeba. A sprawdzałem już praktycznie na wszystkim, i na angielskim Windowsie, na polskim, na MS-DOSie i tak dalej, ale nic, takie są właśnie uroki sprawdzania tych starych rzeczy. Dobra, to dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć do następnego filmu.